4 lipca lwowianie upamiętnili 80. rocznicę mordu profesorów lwowskich i wykładowców wyższych uczelni przez niemieckie Gestapo w 1941 roku. Wzgórza Wuleckie na lwowskiej Wólce to miejsce tragicznych wydarzeń sprzed 80 lat. To w lipcu 1941 roku niemieckie Gestapo zamordowało tam 40 polskich profesorów i wykładowców wyższych uczelni, a w tym Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Lwowiacy pamiętają o tym i corocznie oddają hołd ofiarom tej niemieckiej zbrodni.
W pobliżu tego miejsca dokonano bestialskiego mordu profesorów i członków ich rodzin przez hitlerowskich zaborców. Pomimo upływu lat społeczność Lwowa pamięta o tym tragicznym wydarzeniu. Właśnie chęć przekazania pamięci dla następnych pokoleń lwowiaków spowodowała potrzebę upamiętnienia tego miejsca. Polskie Towarzystwo Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie sporządziło w 1993 roku ten skromny, symboliczny pomnik, przy którym co roku modlimy się za dusze pomordowanych.
W rocznicowej uroczystości uczestniczyli przedstawiciele polskiego konsulatu i polskich stowarzyszeń we Lwowie.
Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Proszę Państwa, witamy również
Oficjalnie powitano też wolontariuszy z Bolesławca, którzy w tym czasie porządkowali groby na przedwojennym cmentarzu janowskim we Lwowie.
Barbarę Smoleńską, która z grupą z Bolesławca przedstawia Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich.
Pod pomnikiem pojawił się też Zbigniew Kostecki, syn jednego z zamordowanych na wzgórzach profesorów, a także przedstawiciele lwowskich uczelni.
Bardzo cieszę się również, że są z nami przedstawiciele kadry uniwersyteckiej z Politechniki, dlatego że to jest ważne, żeby przedstawiciele tego samego środowiska uczestniczyli w tych uroczystościach. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przez lata pielęgnowali pamięć przy tym pomniku społecznym. Ale tak jak powiedziałam, ważne jest, żebyśmy czcili pamięć o tych zamordowanych niewinnych profesorach razem.
Pomnik i krzyż na Wzgórzach Wuleckich stoją w miejscu niemieckich mordów, ale ciała ofiar zostały potem wywiezione i spalone.
Mordy, mordy bezwstydne, bez serca, bez uzasadnienia. Ale kogo mordować? Ci, co dawali nam radość życia. Oni starali się nam zrobić naukowe jakieś odkrycia, medycyna, oświata, kultura. Takich ludzi się nie morduje, ale okupanci po prostu mieli zasadę inną. Oni mieli zasadę zniszczyć państwo polskie.
Zniszczyć państwo polskie, aby nie było bez inteligencji, nie, to ciężko, żeby naród istniał.
Modlitwę w intencji pomordowanych odmówił franciszkanin ksiądz Stanisław Kawa.
Z Księgi Mądrości. Zdało się oczom głupich, że pomarli. Zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Choć nawet w ludzkim rozumieniu doznali kaźni. Nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie.
Kwiaty pod pomnikiem pomordowanych profesorów złożyły delegacje konsulatu i stowarzyszeń. Wśród nich była też delegacja bolesławieckich wolontariuszy i Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Na zakończenie uroczystości odśpiewano rotę.
Krwi ostatniej kropli żył, bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie proch i pył, krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.